Z wielką przyjemnością witam Was na Jedwabnym Szlaku. Gwarantuję Wam jedyne w swoim rodzaju miejsca, widoki i zabytki oraz postaram się przekazać chociaż część tej atmosfery, która mnie absolutnie oczarowała. Zapraszam na serię filmów z Uzbekistanu, w tym odcinku Khiva.
Ciekawa rzecz się zadziała, bowiem się okazało, że terminal trzeci nie jest połączony z terminalem drugim, dlatego że są one na tym samym lotnisku, ale jeden znajduje się na północ, a drugi na południe od pasów lądowiskowych. <clears throat> W związku z tym z jednego na drugi nie można się przemieścić, jest to 10 minut taksówką. No ale już jestem na miejscu.
Dzień po przylocie do stolicy zaczęłam mój 2,5-tygodniowy objazd kraju i wybrałam kierunek z zachodu na wschód. Dlatego dzisiaj lecimy w stronę Chivy, która będzie pierwszym punktem na planie naszej podróży. Więc dzisiaj gościmy na pokładzie lokalnego godzinnego lotu z Taszkentu do miasta Urgencz. Najszybszy wybór, aby dostać się w te okolice, to samolot do miasta Urgencz lub Nukus. Urgencz położony jest około 30 km od naszego celu, a stamtąd można wygodnie podjechać taksówką na miejsce. Mój transport został zorganizowany przez właściciela domu, w którym mieszkałam. Wrócimy jeszcze do tego miejsca pobytu w dalszej części filmu. Powitał mnie więc na lotnisku i za 40 minut byliśmy już na miejscu. Pierwsze zapiski o powstaniu miasta pochodzą z VIII wieku, ale te pewne i bardziej szczegółowe datuje się na około XVI-XVII wiek, kiedy to miasto było stolicą Kanatu. Itchan Kala to część, która jest otoczona murami i stanowi jako całość światowe dziedzictwo kulturowe. Nazwijmy je Starym Miastem. Same mury warowne są świetnym punktem do zwiedzania. Przez większą ich część można przejść i napawać się widokami. Wstęp na teren Starego Miasta w ciągu dnia jest możliwy przez 4 bramy wejściowe, przy których można kupić bilety obejmujące atrakcje wewnątrz ogrodzonego centrum.
Te mury i wszystkie budynki są pokryte gliną. To jak pada, a padało tu przez ostatnie dni, to ta glina wszędzie spływa. Po prostu jest kurz niesamowity, to się osadza wszędzie, na ulicach, na samochodach, więc mają dużo sprzątania.
Jeśli zaczniecie szukać jakichkolwiek informacji, zdjęć z tego miasta, na pewno natkniecie się na niedokończony minaret Kalta Minor. Jego wysokość to zaledwie 29 metrów, mówię zaledwie, chociaż góruje on nad całym miastem, ale jest to 1/3 wysokości, jaka oryginalnie była przewidziana. Krążą różne legendy, które związane są z niedokończeniem tej budowli aż do dziś. Jedna z nich opowiada o planach stworzenia minaretu tak wysokiego, żeby widać z niego było Buchary. Mówimy o odległości około 400 km. Emir Buchary, słysząc o tym planie, zdecydował się na wybudowanie jeszcze wyższej wieży, zatrudniając tego samego architekta. W odpowiedzi na to rządzący w Chiwie zdecydowali o jego egzekucji. Architekt wziął sprawę w swoje ręce i zatopił miasto, zostawiając niedokończoną budowlę. Druga legenda mówi, że nie pozwolono na kontynuację budowy, aby minaret nie był zbyt wysoki i żeby z jego wieży nie było możliwości zaglądania do położonego blisko niego haremu. Jest jeszcze inna wersja, bardziej pragmatyczna, mówiąca wprost, że wyższa budowla na takim terenie groziła po prostu zawaleniem. Ja wolę bardziej prowokującą drugą wersję. W każdym razie ta budowla jest jednym z symboli miasta i wpisuje się pięknie w jego panoramę.
Dzisiaj niestety rano padało, więc odpoczęłam trochę po kilkunastu kilometrach chodzenia w poprzednich dniach. A dzisiaj rano kupiłam bilet na zwiedzanie centrum Starego Miasta Khiwy, który kosztuje 12 dolarów, 120 tysięcy sumów. I jest on na 2 dni na wszystkie obiekty i muzea, które są tutaj w centrum.
A tymczasem na jednym z głównych placów zaczęła się lokalna impreza.
Ale wróćmy do zwiedzania. Jesteśmy na terenie pałacu zbudowanego w latach 30. i 40. XIX wieku. Tosh Hovli, bo o nim mowa, to inaczej Pałac Kamienia. Był to przybytek reprezentacyjny zbudowany przez Kana Alakuli, ale poza tym ważną funkcją tego miejsca był wielki harem zajmujący dużą część z 270 pokoi. Harem składał się z kilku lodżi usytuowanych naokoło dziedzińca, przy których wejściu były zamontowane tradycyjne dla tego miasta rzeźbione drewniane kolumny. Do tej pory znajdują się tutaj oryginalne mozaiki w tradycyjny niebiesko-granatowy wzór. Część reprezentacyjna natomiast usytuowana była przy dużym dziedzińcu, który mógł pomieścić namioty czy jurty przybyłych z daleka gości. We wnętrzach pokoi natomiast drewniane sufity były ozdobione w żółte, czerwone i inne malowane wzory. Rządy Kana pozwoliły zacieśnić międzynarodowe stosunki polityczne i wymianę dóbr z Imperium Rosyjskim, przez co przyczyniły się do rozwoju państwa i powiększeniu jego dobrobytu. Właśnie po tutejszych dekoracjach widać, że wykańczano to miejsce w czasach Prosperity. Przejdźmy do kolejnego ciekawego miejsca i absolutnego must-see, czyli Juma Mosque. To meczet powstały pierwotnie w X wieku i odbudowany na podstawie dostępnej dokumentacji w XVIII wieku na wzór oryginału. Do meczetu prowadzą ponad 700-letnie drewniane drzwi. Architektura budowli zupełnie nie przypomina tradycyjnych świątyń islamu, a wyróżnia ją wnętrze, które wypełnia aż 213 ręcznie rzeźbionych drewnianych filarów. Takich, które są absolutnie wszechobecne w tym mieście i są owocem tutejszych artystów rękodzieła do dziś. Kolumny pochodzą z różnych wieków, a najstarsze jeszcze z oryginalnego wnętrza z X wieku. Są też te, co mają 400 i 600 lat. Stoją one w harmonijnym porządku i właściwie robią z całego meczetu galerię sztuki i rzemiosła artystycznego. Zewnętrzną częścią meczetu jest minaret, czyli 42-metrowa wieża, która jest dostępna dla turystów i jest jednym z punktów widokowych na miasto.
Na terenie Itchan Kala znajdziecie kilka mauzoleów, a najbardziej imponującym i godnym odwiedzenia jest to Pahlavana Mahmuda. Znajduje się ono w budynku, który z zewnątrz przykuwa wzrok dzięki największej zielono-turkusowej kopule. Wnętrze mauzoleum jest całkowicie pokryte niebieską mozaiką i gości grób, uwaga, irańskiego poety i sportowca, który żył w XIII wieku. Mimo że nie był on postacią stricte religijną, miejsce jego pamięci zarówno w Uzbekistanie, jak i Iranie jest celem licznych pielgrzymek. Mieszkańcy oddają mu cześć za bycie przykładnym człowiekiem i dumą narodu uzbeckiego, przez który został jakby adoptowany. Zaraz za murami Itchan Kala znajduje się trochę mniej odwiedzany, choć uważam, że zupełnie niesłusznie, Pałac Narallabay. Dużo bardziej nowoczesny niż inne zabytki tego miasta, wzorowany na europejskiej architekturze pałac, był rezydencją kanów i pochodzi z początku XX wieku. Można tu zwiedzić piękne wnętrza, w których znajdziecie śliczne kolorowe piece kaflowe i wiele detali w wykończeniu ścian i sufitów. Część budowli zajmuje muzeum, głównie z czarno-białymi fotografiami przedstawiającymi życie na terenie miasta i otaczających je terenach. Na mój pobyt w Chiwie wybrałam homestay AZIM OTA, w którym są dosłownie 2-3 pokoje, usytuowane w górnej części domu rodzinnego właścicieli. Śniadanie jada się więc w jadalni całej rodziny po przejściu przez ich salon, czyli pomieszczenie z dywanami i poduchami na ziemi do siedzenia.
Jedyną osobą mówiącą po angielsku jest córka właścicieli, która studiuje w mieście Urgencz i z dumą opowiada o swoich postępach w nauce języka. Tata, o którym była już mowa na początku, zajmuje się transportem, odbiera klientów z lotniska i zabiera ich w inne zakątki Uzbekistanu swoim prywatnym, a jakże białym Chevroletem. Kwestia białych Chevroletów to inna ciekawostka, do której jeszcze wrócimy w kolejnych odcinkach. Całe miasto jest pełne madrasów wybudowanych między XIX a początkiem XX wieku. Było ich aż 65 i ponad 50 znajduje się na terenie Itchan Kala, czyli wewnątrz murów Starego Miasta. I przejdziemy się teraz po kilku z nich. Madrasy były szkołami teologii z internatem dla młodzieży. Obecnie wiele z nich mieści lokalne muzea. Budynki są utrzymane w tonacji miasta i wykończone tradycyjnymi błękitnymi mozaikami. Większość medresów ma bardzo podobny układ i składa się z dziedzińca, naokoło którego były biblioteki i sale do nauki.
Jeśli przejdziecie się chociażby troszeczkę poza główne place, to znajdziecie tutaj w obrębie murów dzielnice mieszkalne, czyli normalnie bawiące się na ulicy dzieci, ludzi siedzących lub pracujących na zewnątrz przed domami. No wygląda to tak. Wygląda to skromnie, ale jak się odwrócicie, to widoki mają takie.
Nie może być uzbeckiego miasta bez rzemiosła i tekstyliów. W każdym zakątku kraju znajdziecie bazary i sklepiki pełne przede wszystkim ubrań z lokalnej tkaniny zwanej adras, haftowanych obrusów, ceramiki, czapeczek i oczywiście chust i apaszek, które przecież są z dumą noszone przez tutejsze kobiety.
Większość z tych produktów jest dobrej jakości, bardzo oryginalna i na pewno warto je kupić. Ale na prawdziwy shopping wybierzemy się dopiero w Bucharze. A tutaj jednym z lokalnych suwenirów są futrzane czapki noszone przez ludność stepów w ciągu długich, mroźnych zim.
Dobra, to już widzieliście, co w tym mieście jest, to może powiem, czego nie ma. Nie ma tutaj śmieci, żebraków i nagabywaczy. Coś, z czym na pewno często się spotkacie w turystycznych i nie tylko miastach, dlatego zwiedza się o wiele przyjemniej.
Khiva to uzbecka perełka, miasto do zwiedzania pieszo z niepowtarzalnym klimatem. Mam nadzieję, że zainteresowałam Was tym, aby zagłębić się jeszcze bardziej w historię i niesamowite piękno tego kraju, którym będę się dzielić w kolejnych odcinkach. Więc zapraszam.